Dzień dobry, kochani. Osoba współuzależniona z reguły dorastała w rodzinie dysfunkcyjnej. Ona jakby przesiąkła takimi schematami ratowania, łagodzenia, troszczenia się o tą rodzinę już jako dziecko, kiedy była narażona na takie trudne doświadczenia związane z relacjami na przykład rodziców. W jej ciele wytworzył się taki mechanizm ratowania, łagodzenia, niezwracania uwagi na siebie, troszczenia się o tą rodzinę. No i wtedy w życiu dorosłym często jest takie ryzyko, że trafimy na taką osobę, ponieważ my to znamy. Nam się wydaje, że my sobie z tym potrafimy radzić. Dla nas to jest takie powszednie. I wtedy bardzo łatwo wpaść w tą pułapkę współuzależnienia. No bo my z reguły osoby współuzależnione jesteśmy bardzo empatyczne, bardzo uczuciowe, wrażliwe. I jeśli kochamy tą drugą osobę, czy to jest dziecko, małżonek, rodzic, no to my będziemy się starać łagodzić wszystko za wszelką cenę. My będziemy chcieli ratować tą osobę, no bo ją bardzo kochamy. No i wtedy równia już jest pochyła. Spadamy w dół. Z każdym dniem, miesiącem, rokiem jest coraz gorzej i wtedy trudno nam wyjść z tej pułapki. Nie mamy nawet świadomości, że coś jest nie tak, bo to jest dla nas tak znajome, tak oczywiste ta sytuacja, że po prostu w niej tkwimy, funkcjonujemy i nawet nie szukamy wsparcia. Kochani, szukajcie terapii, terapii grupowej, terapii indywidualnej, czytajcie dużo książek, słuchajcie podcastów, psychologów. Stańcie tak z boku trochę. Jeśli macie możliwość, wyjedźcie na jeden dzień, wyjdźcie gdzieś, wyłączcie telefon i zostańcie ze sobą, ze swoimi myślami, przyjrzyjcie się swojemu życiu. Ratujcie się po prostu. Pozdrawiam.